Międzynarodowy Dzień Kobiet ustanowiono w Kopenhadze w tysiąc dziewięćset dziesiątym roku. W Polsce popularne stało się dopiero w latach osiemdziesiątych ubiegłego stulecia. Obchodzono je we wszystkich zakładach pracy.
No, były prezenty. <laughs> Po prostu w zakładzie pracy jeszcze jak pracowałam, to, to nieraz był pączek w ogóle. Kierownictwo starało się, aby były pączki, jakaś kawa czy herbata, <laughs> prezenty drobne. No, było miło. Czasami wspomina się ciepło <laughs> tamte czasy.
Obchodzono go bardziej uroczyście w telewizji, przepraszam, w zakładach pracy. A teraz troszeczkę bardziej chyba na Dzień Zakochanych to wszystko scedowało.
Oj, kiedyś to były kwiaty, buziak, nie? No wiadomo, no i coś zawsze było słodkiego, przeważnie i rajstopy, pamiętam.
Goździk lub tulipan był dawniej nieodłącznym elementem obchodów kobiecego święta. Dzisiaj obowiązkowym dodatkiem są czekoladki.
Kupuję przeważnie e, jakąś dobrą czekoladę, bombonierę z serduszkiem i po prostu wręczam na Dzień Kobiet jakieś albo dobre wino.
A jakieś kwiaty?
No co oczywiście, tak samo, kwiaty tak samo. No to jak się daje kwiaty, to już do kwiatów żeby coś słodkiego było. I żeby nie, nie, za, nie zaszkodziło, to trzeba dobrym czerwonym winem przepić. I jest to wszystko, już kobieta jest wtedy zadowolona.
Na pewno kwiaty, to podstawa oczywiście, no i pewnie jakieś czekoladki. <laughs> Jakieś takie symboliczne, prawda? Ale wyjątkowe zarazem.
Dostajemy kwiaty, czekoladki.
Mamy nadzieję, że dostaniemy jakieś kwiaty.
Tak, od naszych chłopców z klasy.
Czekoladkę, coś słodkiego. Proszę?
Kwiaty?
No tak, taki mały symboliczny kwiatek.
W Polsce oficjalne obchody święta zniesiono za rządów premier Suchockiej. Uznano, że to komunistyczne święto. Tymczasem zainicjowano je w kolebce kapitalizmu w Stanach Zjednoczonych.